Witam wszystkich kolegów modelarzy. W tym filmiku chciałem pokazać, w jaki sposób zrealizować napęd rozjazdów na makiecie bądź na module. Jest na rynku kilka firm, które produkują napędy do rozjazdów. To jest jeden z nich, wyprodukowany przez znaną firmę. Wygląda on właśnie tak. W środku jest umieszczony silnik, który przesuwa nam ten element. Napęd praktycznie jest gotowy. To mamy przewody do zasilania. Napęd posiada wyłącznik krańcowy, więc kiedy przesunie się, automatycznie jest wyłączone napięcie. Napęd z woreczku dostajemy jeszcze, co dostajemy? Dwie takie iglice, jedna cieńsza, druga grubsza. Dwie na, yy, dwa wkręciki do przykręcenia napędu. Napęd jest gotowy, także tylko zakładamy taką iglicę w ten sposób. Pokażę po prostu, jak to zrobić. Z napędem jest y, dostarczona instrukcja, więc wszystko jest tam pokazane, jak go zamontować. Są y, wymiary wszelkie podane, także nie będzie chyba najmniejszego problemu. Nawet osoby, które nie mają doświadczenia, powinny sobie spokojnie dać radę z zamontowaniem tego napędu. I to wygląda mniej więcej tak. Przykręcamy to od spodu modułu, makiety. Oczywiście musimy wywiercić otwór na tą iglicę. U góry jest rozjazd. Po podłączeniu napięcia to będzie nam przesuwało w ten sposób ten rozjazd. Mogę zademonstrować, jak to będzie działało po podłączeniu napięcia. Przymocujemy tutaj sobie jeden przewód do naszego urządzenia zasilającego i proszę bardzo, mniej więcej to będzie wyglądało w ten sposób. O, on troszeczkę drga. Zasilanie jest do szesnastu woltów, ale możemy to zasilić niższym napięciem. Będzie to wtedy troszeczkę nam jak gdyby wolniej pracowało. Dobrze. Napęd, jak mówiłem, jest gotowy, nie wymaga tutaj żadnych jakichś przeróbek czy tam innych udoskonaleń. Jedyną wadą akurat tego napędu jest to, że nie posiada możliwości polaryzacji krzyżownicy, ale są modele, które taką możliwość posiadają. Ja akurat te napędy stosuję na makiecie T T. Co mogę o nich powiedzieć? No, to są napędy raczej delikatne. To mogę powiedzieć, że po jakimś czasie ten włącznik krańcowy, który tutaj się znajduje w środku, zaczyna szwankować. Druga sprawa to jest cena. No, cena takiego napędu w tej chwili to jest około tam trzydzieści złotych, dwadzieścia pięć trzydzieści złotych. Dużo i mało, no nie wiem. Zaletą na pewno jest to, że napęd jest mały. To jest dosłownie dwa centymetry na dwa na jakieś sześć centymetrów. Można go właściwie wszędzie zmieścić. Ale można wykorzystać inny zupełnie napęd, który można kupić za przysłowiowe parę groszy. To jest siłownik zamka centralnego, który znajduje się dzisiaj w większości samochodów. To jest siłownik tak zwany uniwersalny. Co o nim można powiedzieć? Powiedzmy może najpierw o wadach. Wadą jest to, że jest przede wszystkim duży. Jeżeli go porównamy z tym, no to to jest co najmniej dwa trzy razy większe. Wadą jest również to, że nie posiada włącznika krańcowego, czyli praktycznie po podłączeniu napięcia to napięcie będzie cały czas nam, yy, silnik będzie zasilany cały czas napięciem, będzie nam wypychał cały czas, no i będzie buczał po prostu, nie może tak to działać. I to by było chyba tyle z tych wad. Zalety. Praktycznie niezniszczalne w naszych zastosowaniach do przestawiania rozjazdów. Praktycznie niezniszczalny. Tu się po prostu nie ma co zepsuć. On praktycznie tutaj będzie pracował tak, jakby nic nie przestawiał. Więc właściwie tu ani mechanicznie, ani elektrycznie, jeżeli wszystko będzie dobrze podłączone, nie powinno nam się zepsuć. Drugą zaletą jest to, że posiada wewnętrzny przełącznik, który możemy wykorzystać do polaryzowania krzyżownicy. To są właśnie te trzy przewody. To są przewody do zasilania.
Możemy go zasilać, w samochodzie jest zasilany napięciem dwanaście woltów, ale my możemy go zasilać trzema woltami. On spokojnie nam rozjazd przestawi, jednocześnie nie wysuwając raptownie i nie wsuwając, czyli nie klepiąc tak głośno, tylko zrobi to powoli. Będzie to wyglądało prawie jak przestawianie prawdziwego, prawdziwego rozjazdu. Co musimy zrobić, żeby go zastosować w naszej makiecie? No musimy dorobić ten włącznik krańcowy. Ja to zrobiłem w taki sposób, że zbudowałem sobie taki włączniczek na takim kawałku laminatu. Laminat nie jest trawiony. Po prostu dremelkiem poprzecinałem sobie te, po, te, te, te pola. O. Yy, izolując jedno od drugiego. Tych pól jest sześć. Wykorzystywane są tylko to, to, to i to. Co jest nam potrzebne? Dwa takie włączniki miniaturowe, dwie diody prostownicze czterdzieści zero siedem. Przełącznik wygląda mniej więcej tak. Może, no jest bardzo malutki. Co dalej musimy zrobić? Dalej musimy zrobić taki trzpień y, odcięty z kawałka gwintowanego prętu. Coś takiego. To jest trójeczka. Nakrętka, trójeczka, podkładeczka do tego. I co dalej musimy zrobić? W tym miejscu musimy wywiercić otwór wiertłem dwa i pół milimetra, następnie go nagwintować. Jeżeli już, ja tu już mam wywiercone, nagwintowane, wkręcamy ten trzpień. Oczywiście wszystko później ustalamy już jak przykręcimy, yy, przykręcimy napęd pod modułem, tam dopiero wszystko będziemy dokładnie regulować, ustalać sobie yy, te wszystkie odległości. Ja tu tylko pokażę, jak to mniej więcej wygląda, a za chwilę pokażę to, jak to wygląda wszystko na module. Nakręteczka będzie nam kontrowała, nie będzie wtedy nam się ten pręcik tak poruszał. O, tak zrobimy tymczasowo. O, proszę bardzo. I w tej chwili on już jest sztywno.
Yy, jak to będzie działało? Otóż po przykręceniu dwoma wkrętami tego napędu przykręcamy później taką krańcóweczkę. I w tej pozycji ona będzie nam przyciskać ten włącznik. Po przejściu na drugą stronę będzie przyciskało jak gdyby drugą tą krańcówkę, wyłączając napięcie dostarczane do silnika. Pokażę teraz schemat dla tych, którzy nie za bardzo są tam z elektryką, elektroniką. Narysowałem to w taki bardzo prosty sposób. Tu mamy właśnie ten blok naszej krańcóweczki. Czyli mamy jeden włącznik, drugi włącznik, mamy styki. Jeden, każdy włącznik ma trzy styki. Raz, dwa, trzy i ten również ma trzy styki. Do pierwszego i do ostatniego przylutowujemy diodę. Tak samo robimy tutaj. Te paseczki oznaczają nam kierunek przewodzenia diody. Yy, następnie jeden przewód stąd idzie do zasilania, prąd zmienny trzy cztery wolty, nie więcej, nie ma tak potrzeby, żeby to było większe napięcie. Także ten przewód idzie do zasilania. Drugi przewód stąd poprzez dwie diody, jedna przewodzi w tą stronę, druga w tą stronę, idą do przełącznika, a ze środkowego styku przełącznika do środkowego styku przełącznika dostarczamy napięcie zmienne, czyli tu i tu zmienne napięcie. Do tych punktów, czyli tu i tu, podłączamy nasz napęd. Te styki praktycznie nie biorą udziału w przekładaniu rozjazdu, są jak gdyby wolne, czyli po wciśnięciu tego na przykład włącznika przewodzenie będzie z tego do tego styku, a po podniesieniu przewodzenie będzie z tego do tego. Myślę, że to jest chyba zrozumiałe nawet dla tych, którzy nie za bardzo orientują się w elektronice. Dlaczego takie rozwiązanie na, na prąd zmienny? Dlatego, że to bardzo ogranicza ilość przewodów, właściwie do połowy.
Także jak są na przykład cztery rozjazdy, wtedy mam cztery przełączniki. Do każdego rozjazdu idzie jeden wspólny przewód ten i później od przełącznika do każdego rozjazdu, do każdej tej krańcówki idzie przewód zasilający drugi. Ten jeden wspólny do wszystkich, a później od każdego przełącznika do każdego rozjazdu oddzielnie. Czyli mamy cztery rozjazdy, mamy pięć przewodów. Yy, teraz może pokażę już na module, jak to jest rozwiązane, jak to wygląda i jak to nam wszystko działa. To jest moduł, yy, który jest częścią budowanej przeze mnie stacji. Mamy tutaj linię dwutorową, tory magazynowe i mamy dwa rozjazdy, tak aby można było z jednego toru przejechać na drugi. Tu już jest wszystko podłączone. Ja pokażę, jak to pracuje. Oba rozjazdy pracują równocześnie. A teraz pokażę, jak to wygląda wszystko od spodu. Tak jak mówiłem, mamy tutaj napęd. Wszystko jest, raczej powinno być dobrze widoczne. To jest włącznik krańcowy. To są te właśnie włączniki. To jest ten trzpień, który po przesunięciu przyciska raz ten włącznik, raz ten, wyłączając dopływ napięcia do silnika. Mamy dwie, dwa rozjazdy, więc powinniśmy mieć dwa napędy. Ale zdarzać się może tak, że nie mamy akurat w danym momencie dwóch y, napędów. Co w takim razie zrobić? Ja to zrobiłem w ten sposób, że od tego napędu poprowadziłem takie drewniane cięgno do drugiego napędu.
I w celu polaryzacji zastosowałem taki malutki miniaturowy przełącznik, który jest włączany w momencie, kiedy zmieni się pozycja tego cięgla. Proszę bardzo. To jest chyba widoczne. Ten napęd ma przełącznik wewnętrzny, którym polaryzujemy tą, ten rozjazd, a drugi rozjazd polaryzowany jest tym przełącznikiem. Tu mamy przewód od drugiego rozjazdu. Napęd taki kosztuje w tej chwili chyba siedem pięćdziesiąt, więc naprawdę niewielkie koszty. Yy, takie przełączniki to jest gdzieś mniej więcej złotóweczka za jedną sztukę. No i dwie diody, nie wiem, dwadzieścia groszy. Myślę, że każdy gdzieś tam u siebie w domu y, znajdzie jakieś tam diody prostownicze. Myślę, że mm, w moim zastosowaniu, przynajmniej tu u mnie na modułach, spokojnie mogę takie napędy zastosować. Mam tu dużo miejsca. Yy, nie muszę się specjalnie tym przejmować, że gdzieś taki napęd mi się na przykład nie zmieści. I myślę, że w większości, na większości modułów, no chyba że jest bardzo dużo tych rozjazdów, no może być wtedy problem, chociaż mm, mamy zrobioną głowicę, na której jest pięć rozjazdów, spokojnie też się te napędy mieszczą. Yy, ci, którzy od dawna budują swoje moduły, na pewno mają swoje rozwiązania i wiedzą, jak to zrobić, ale myślę, że ten filmik przyda się osobom, które może po raz pierwszy robią swój moduł i nie do końca wiedzą, jak właśnie rozwiązać problem z napędem swoich rozjazdów. No i to by było chyba na tyle. Jak będę miał jakieś ciekawe pomysły, to będę się starał je nagrywać i pokazywać Wam. To będzie na tyle. Trzymajcie się.